Ok, prosił mnie jeden chłopak z YouTube'a, żebym mu coś tam pokazał, jak to wygląda ładowanie roweru, e, ładowanie e, rowerem e, telefonu komórkowego e, takimi gadżetami z AliExpress. I więc tak, to jest podłączone do piasty z przodu. Ona ma sześć woltów trzy waty. Dwa kabelki tutaj są podpięte. I to idzie do takiego urządzenia. Wam pokażę, z AliExpress kupione. One kosztowało dziesięć złotych. Coś takiego. Hmm. Na U S B. Próbuję autofokus złapać. Ok, jest. Jest taki motyw z tym urządzeniem, że ono ma jakąś taką specyfikację. Nie pamiętam dokładnie, chyba sześć do dwudziestu czterech woltów ma wejście prądu stałego D C. Stałego, zmiennego już mi się teraz się zamotałem. Stały, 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 zmienny. Chyba stały. Stały, tak, stały. Prąd stały. No i tutaj mamy włącznik zero, jeden, zero włączone, jeden włączone. I on daje na wyjściu, powinien dawać teoretycznie spokojnie pięć woltów, nie wiem, chyba dwa ampery, czy jakoś tak. Musiałbym zajrzeć do specyf- specyfikacji, a zresztą pokażę, wkleję na filmiku dokładną specyfikację tego, to sobie zobaczycie, pewnie teraz będzie wyświetlana. Jest taki motyw z tym, że to nie działa z tą lampką. Nie wiem dlaczego, o co chodzi, czy są jakoś piny pozamieniane, czy jaki grzyb. W każdym bądź razie z tą lampką mi to nie działa. To mi nie działa, ale jak podłączę telefon do ładowania, to ładuje mi bez problemu, jak jadę. No i tu jest jeszcze co, dioda taka, jak się jedzie, to ona świeci na czerwono. Jak działa chyba teoretycznie. Nie, jak się jedzie i nie jest nic podłączone. Nie pamiętam, czy świeci, czy nie. No i tak to wygląda. Fajny gadżecik. Szkoda, że ta, ta lampka nie działa, bo wtedy fajnie się jedzie do pracy, jak ma się prąd za darmo. <laughs> No i jeszcze potem pokażę, dokręcę drugi filmik, jak mi gościu robił taki, znalazłem go gdzieś tam w internecie, jakoś przez przypadek, nie wiem, chyba na elektrodzie, no, na elektrodzie. Zrobił mi też za dziesięć złotych z wysyłką taką fajną też puszkę, którą miałem podłączoną tutaj do, do, do tego, do, do ramy.
Do amortyzatora. I ona działała zarąbiście, bo ładowała i telefon, i działała lampka. Także na pewno była lepiej zrobiona niż, niż to. A teoretycznie nie jestem pewny, czy to na sto procent jest, jakby to powiedzieć, przewidziane dla roweru, a nie dla motoru czy tam samochodu. Hmm. Ale jeszcze czekam jeszcze na jedną taką fajną płyteczkę malutką, która mi się wydaje, że już powinna działać bez problemu. Naprawdę maluteńka, także będę ją mógł bez problemu tutaj sobie przymocować do amortyzatora. Jak będzie mi działała lampka z ładowaniem, to wtedy te pudełko, co mi zrobił ten gościu, nie wiem, albo zatrzymam, albo komuś sprzedam. Zobaczymy. W każdym bądź razie tak to wygląda. Mam nadzieję, że <clears throat> jakoś sobie to zobaczysz, rozkminisz i tak dalej. Postaram się jeszcze potem te urządzenie, co mi zrobił ten gościu, yy, rozebrać się, bo je troszeczkę zakleiłem taśmą w takim, w takiej obudowie i nakręcę, jak to wygląda w środku, także zobaczycie na pewno trochę, trochę elektroniki tego, tego fajnego, tej, tej fajnej zabaweczki, co zrobił mi ten gościu właśnie do roweru. Znał się na rzeczy, bo zrobił to dobrze. Działało elegancko. Ale postanowiłem sobie potestować to. No jak już wiecie, telefon ładuje, ale lampka nie działa. A lampka jest chyba też na pięć woltów. Czy nawet może więcej ma, bo tu są trzy tryby. Jest pierwszy najmocniejszy, drugi słabszy, trzeci S O S. No i dobra, pięć minut nagrywania. Kończę. Pozdrawiam wszystkich. Ok, to jest to drugie urządzenie, które zrobił mi ten gościu, którego poznałem na elektrodzie. Za dziesięć złotych plus koszty wysyłki. Nie, nie całe dwadzieścia złotych mnie to wyszło. I to jest właśnie coś takiego, że mogę sobie podłączyć do roweru miejskiego. W moim przypadku mam w przedniej piaście prądnicę sześć woltów na trzy waty, a to mi daje na wyjściu pięć woltów zero przecinek osiem ampera maksymalnie. Także do ładowania, do łado-, do ładowania telefonu jeszcze, jeszcze się zmieści, bo niektóre telefony nie włączają się, jak mają za mało amperów. No i działa przy tym lampka. Zaraz Wam to pokażę, jak rozbiorę, jak wygląda cała elektronika. Ok, całość już sobie odpakowałem z taśmy. Włożyłem sobie tą całą płytkę do takiej, jak się instalację chowa. Są takie jakby Szynę. Czy jak to nazwać. I zaraz wyciągnę tą całą płytkę z tego i wam pokażę, jak to wygląda. Więc po rozebraniu <clears throat> tej płytki całość wygląda tak. Tutaj jest wejście z prądnicy. Przechodzi przez taki właśnie tutaj i mamy elementy dokładnie. Nie wiem, co to jest za tym niebieskim. Nie powiem wam, musicie sobie to sami rozszyfrować. Dwa kondensatory. Tutaj jest jakiś, kurczę, jeszcze też chłodzony radiatorem. Nie wiem, nie wiem też dokładnie, co to jest. Znaczy nie pamiętam, jak się to nazywa. I za tym idzie kondensator. Chyba tu jest dioda. Ta czarna. Tutaj też jakiś kondensator. No i cała płytka. I dokładnie teraz czekam na coś takiego, jak tutaj sama ta końcówka, ta płyteczka. Z AliExpress są takie już zrobione, no powiedzmy zminiaturyzowane. Chyba już jest wszystko upchane. To, co jest tu w płytce. I to działa bez problemu. Ładuje i telefon, i zasila lampkę. Jest zrobione bardzo dobrze. I to za dziesięć złotych mi gościu sprzedał.